W sferze relacji często pojawiają się pytania, które zmuszają do zastanowienia się nad sprawiedliwością i przyczynami wyboru partnera. Czy zdarzyło się tak, że pozornie robiąc wszystko jak należy, kobieta spotykała się z tym, że mężczyzna wybiera inną? Powstaje wrażenie emocjonalnej niesprawiedliwości, jakby zasady miłości nie poddawały się logice. Troska, uwaga, cierpliwość i zrozumienie, zdawałoby się, powinny gwarantować wzajemność. Ale zamiast tego mężczyzna odchodzi do tej, która na pierwszy rzut oka nie wykazuje szczególnego zainteresowania. Ważne jest, aby zrozumieć, że nie chodzi o wady. Od dzieciństwa kształtuje się przekonanie, że posłuszeństwo, powściągliwość i przyjemny charakter gwarantują miłość, że idealna i bezproblemowa kobieta z pewnością zdobędzie serce mężczyzny. Wiele kobiet stara się sprostać temu ideałowi, ale w rezultacie widzi, że mężczyznę pociąga zupełnie inna. Przyczyna tkwi w tym, że pociąg nie podlega racjonalnym zasadom. Carl Gustav Jung twierdził, że nasze decyzje i pragnienia rodzą się nie w umyśle, ale w nieświadomości. To właśnie w głębi psychiki kryje się siła, która rządzi emocjami. Jung powiedział, to, czego nie jesteśmy świadomi, przychodzi do naszego życia jako przeznaczenie. To samo dotyczy miłości. Istnieją słowa, które wypowiedziane z szczerą pewnością są w stanie zmienić postrzeganie kobiety przez mężczyznę. Nie chodzi o gry czy manipulacje, ale o głębokie zrozumienie procesów psychologicznych. Ważne jest, aby uświadomić sobie, jak męskie pragnienie funkcjonuje na prymitywnym, nieświadomym poziomie, poza racjonalnym rozumieniem. Do tego nie jest potrzebna zewnętrzna atrakcyjność ani materialne bogactwo. Wystarczy zrozumienie wewnętrznych mechanizmów męskiego pożądania. Jeśli dążysz do głębokich zmian w swoim życiu, odrzuć wątpliwości i dołącz do naszego kanału, gdzie znajdziesz nie iluzje, ale realne narzędzia oparte na sprawdzonej wiedzy. Nadszedł czas, aby spojrzeć prawdzie w oczy. Wpojono ci fałszywą ideę, że aby zdobyć mężczyznę, trzeba być uosobieniem ideału, uległą, zawsze rozumiejącą, przewidywalną i wygodną.
Paradoks polega jednak na tym, że właśnie ta strategia, wydająca się tak logiczna, najczęściej prowadzi do odwrotnego rezultatu – obojętności. Być może znasz kobiety, które zawsze są gotowe wesprzeć, napisać wiadomość z życzeniem spokojnej nocy, okazać troskę, ale pomimo tego wszystkiego mężczyzna wybiera inną. Dlaczego tak się dzieje? Sekret tkwi w tym, że pociąg rodzi się nie w strefie komfortu, ale w stanie napięcia. Jak mówił wielki psycholog Carl Jung, dla rozwoju duszy potrzebne jest napięcie, a w kontekście relacji emocjonalne napięcie staje się tym paliwem, które rozpala płomień namiętności. Kobieta dążąca do ideału staje się przewidywalna, a przewidywalność jest największym wrogiem pociągu. Wyobraź sobie sytuację. Odczuwasz silny głód. Przed tobą dwa dania. Z jednej strony mdła i dietetyczna sałatka, z drugiej soczysty, apetyczny burger z ostrymi przyprawami. Wiesz, że sałatka to właściwy wybór, ale co wywołuje w tobie prawdziwe pragnienie? Nie chodzi o to, aby być niewłaściwą, ale o to, aby stać się nieodpartą, budzić emocje, pozostawiać wyraźne wrażenie. Nie trzeba komplikować, wystarczy po prostu przestać być niewidzialną. Wiele kobiet boi się wyróżnić z tłumu, obawiając się osądu lub odrzucenia. Ukrywają swoje prawdziwe pragnienia, dostosowują się do cudzych oczekiwań, umniejszają się, aby wpasować się. Ale to jest pewna droga do zapomnienia. Podczas gdy ty rozważasz, kiedy nadejdzie odpowiedni moment, inna kobieta już wywołuje w mężczyźnie emocjonalną burzę, której nie może wyjaśnić, ale i nie może ignorować. I właśnie w tym momencie wielu otwiera oczy na prawdę. Pragnienie nie poddaje się logicznemu wyjaśnieniu, odczuwa się je na poziomie uczuć. Emocje odgrywają decydującą rolę. Ważne nie jest twoje emocjonalne resumé, ale to, co mężczyzna czuje, przebywając obok ciebie. Nie warto sądzić, że dla zdobycia męskiego serca należy uciekać się do złośliwych sztuczek. Nie chodzi wcale o to, aby demonstrować wyniosłość lub snuć intrygi. Rzecz w tym, aby przestać tłumić swoją prawdziwą istotę, nauczyć się otwarcie i pewnie mówić o swoich pragnieniach. Właśnie w tym tkwi kardynalna różnica między kobietami, które wywołują namiętne pragnienie, a tymi, które mężczyźni postrzegają jedynie jako dobre koleżanki.
Jeśli dążysz do tego, aby przestać być tą kobietą, której miłość jedynie się zasługuje, ale tak naprawdę nigdy się jej nie otrzymuje, przyswój sobie niezłomną zasadę. Kobieta, która nie wyraża swoich prawdziwych potrzeb, po prostu nie istnieje w emocjonalnym świecie mężczyzny. Silnej płci nie pociągają ci, którzy we wszystkim potakują ich pragnieniom. Ich kusi ta, która rzuca wyzwanie ich uczuciom, która budzi w nich ciekawość, która wyprowadza ich ze strefy komfortu. A podobnego efektu nie można osiągnąć, udając idealną. Sekret tkwi w autentyczności, bezpośredniości i emocjonalnej odwadze. Właśnie tutaj w grę wchodzą dwa magiczne słowa, które są w stanie kardynalnie zmienić męskie postrzeganie. Dwa proste słowa, wypowiedziane z wewnętrzną pewnością, mogą przestawić głęboki przełącznik w jego podświadomości. Gotowa dowiedzieć się, jakie to słowa? Przygotuj się, ponieważ to, co się stanie, może na zawsze zmienić historię twoich relacji z mężczyznami. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że mężczyzn najbardziej pociąga nie kobieta, która robi wszystko, by się przypodobać, ale ta, która budzi w nich burzę emocji. Nie chodzi o to, by go zabawiać jak komik na scenie, ale o to, by dać mu emocjonalne doświadczenie, które dotknie najgłębszych zakamarków jego duszy, wyrwie go z monotonnej rutyny. Paradoksalnie, wiele kobiet, dążąc do wzajemności, podchodzi do kwestii przyciągania z przesadną racjonalnością, jakby wypełniały ankietę do pracy. W ich rozumieniu, jeśli okażą wszystkie cechy idealnej partnerki, będą troskliwe, wrażliwe i zawsze dostępne, to mężczyzna po prostu musi odwzajemnić ich uczucia. Jednak, jak podkreślał wielki psycholog Carl Gustav Jung, nasze decyzje mają swoje korzenie nie w logicznych wnioskach, ale w głębokich uczuciach. I w sferze przyciągania ta prawda objawia się szczególnie wyraźnie. Wybór partnera to nie wynik chłodnej analizy, ale poryw serca, instynktowne pociągnięcie. Nie da się wyliczyć miłości, można ją tylko obudzić. I to samo dotyczy mężczyzn. Zakochują się nie w najbardziej odpowiedniej kandydatce, ale w tej, przy której doświadczają burzy emocji, czegoś autentycznego i prawdziwego. Błędem wielu kobiet jest próba przekonania mężczyzny o swojej wartości, zamiast pozwolić mu poczuć tę wartość. Obsypują go znakami uwagi, poświęcają mu czas i energię, jakby gromadziły punkty na jakimś miłosnym koncie, oczekując nieuchronnej nagrody.
Ale przyciąganie to nie system bonusów, to chemia uczuć. Strach przed odrzuceniem to kolejna potężna bariera na drodze do wzajemności. Bojąc się powiedzieć coś nie tak lub wydać się nielubianą, kobieta emocjonalnie się odsuwa, staje się niewidoczna. Ale w sferze przyciągania niezdecydowanie jest równoznaczne z porażką. Podczas gdy ona waży wszystkie za i przeciw, zastanawiając się, czy warto okazać zainteresowanie, inna kobieta, bardziej śmiała i pewna siebie, już budzi w mężczyźnie te same emocje, które pierwsza tłumi ze strachu. Jak więc rodzi się prawdziwe, silne przyciąganie? Bynajmniej nie dzięki kwiatom, cierpliwości czy romantycznym kolacjom. Rodzi się z emocjonalnej otwartości, wewnętrznej harmonii i pewności siebie. Mężczyzn pociągają kobiety, które jasno wiedzą, czego chcą i nie boją się o tym głośno mówić. Kobieta, która bez wahania mówi „tego chcę”, emanuje magnetyczną energią. I odwrotnie, kobieta, która mówi „nie wiem, czego chcę, wszystko mi jedno”, wysyła sygnał niepewności. A niepewność, jak twierdził Jung, aktywuje w podświadomości mechanizm odrzucenia. Mówił o cieniu, tej części naszej osobowości, którą tłumimy. To tam często ukrywają się nasze lęki, strach przed odrzuceniem, porzuceniem, nieakceptacją. Ale kiedy kobieta godzi się ze swoimi pragnieniami, kiedy wyraża je otwarcie i pewnie, następuje magiczna transformacja. Wyobraź sobie sytuację. Dwie panie, ogarnięte sympatią do tego samego mężczyzny, postanawiają zaprosić go na spotkanie. Jedna z nich, nieśmiało sugerując, mówi: może kiedyś, kiedy będziesz miał wolny czas i nie będziesz się stresował, moglibyśmy coś zrobić? Druga, emanując pewnością siebie, wprost oświadcza: chcę się z tobą zobaczyć w piątek. Pasuje ci? Czujesz kontrast? Pierwsze zdanie brzmi jak przymilna prośba, podczas gdy drugie jednoznacznie wyraża zainteresowanie i inicjatywę. I nie trudno się domyślić, kto zrobi większe wrażenie. Mężczyźni, wbrew powszechnemu mniemaniu, nie dążą do wyniosłych osób, ale cenią jasność i otwartość. Nie pociągają ich kobiety, gotowe poniżać się dla przypodobania, ale te, które pewnie demonstrują swoje pragnienia, cele i wewnętrzną siłę. Szukają tych, które nie wstydzą się swoich dążeń.
I tutaj na scenę wchodzą dwa magiczne słowa, zdolne radykalnie odmienić twoje życie miłosne. To nie zaklęcie i nie tani trik, ale ich umiejętne wykorzystanie może zmienić postrzeganie ciebie przez mężczyznę. Czy jesteś gotowa poznać te słowa? Naprawdę pewna? Bo to może być przełomowy moment w twoim losie. Te dwa słowa to ja chcę. Proste, bezpośrednie, ale z niesamowitą siłą, zwłaszcza gdy są wypowiadane z wewnętrzną pewnością i szczerością. Nie należy lekceważyć ich pozornej prostoty, ponieważ kryje się w nich ogromna psychologiczna moc. Porównaj dwa scenariusze. Pierwszy. Jeśli chcesz, moglibyśmy się kiedyś spotkać, kiedy będziesz miał czas. Drugi. Chcę się z tobą zobaczyć w tę sobotę. Odczuwasz różnicę? Pierwsze zdanie brzmi niepewnie, prawie jak nieśmiała prośba, podczas gdy drugie emanuje determinacją, szczerym pragnieniem i jasnym zamiarem. I to właśnie to przyciąga jak magnes. Zauważasz, jaką siłę kryją w sobie twoje słowa? Jest coś magicznego w kobiecym chcę, wypowiedzianym bez cienia wątpliwości, bez przeprosin i wykrętów. To przemienia wszystko wokół, bo prawda jest taka, że wielu mężczyzn nie jest przyzwyczajonych do takiej otwartości. Przywykli do rozszyfrowywania aluzji, domyślania się pragnień, błądzenia we mgle niedopowiedzeń. Ale kiedy kobieta bierze na siebie rolę emocjonalnego lidera i wprost mówi o swoich potrzebach, ona nie zmusza, a prowadzi za sobą. W tym tkwi prawdziwa, autentyczna siła, emocjonalna władza, która przyciąga i inspiruje. Jednak tutaj ważna jest cienka granica. Nie chodzi o manipulacje i żądania, ale o zaproszenie do wspólnego przeżywania. Jest ogromna różnica między władczym „chcę, żebyś to zrobił”, a szczerym „chcę się tym z tobą podzielić”. Klucz tkwi w emocjonalnym przekazie, w intencji, która stoi za słowami. Być może kiedyś zastanawiałaś się, dlaczego mniej twoim zdaniem udane kobiety są u boku mężczyzn twoich marzeń. Sekret jest prosty. One nie boją się pragnąć i otwarcie o tym mówić. Nie są lepsze od ciebie, po prostu są odważniejsze w wyrażaniu swoich uczuć. Teraz, kiedy ty też znasz ten sekret, przygotuj się na grę według nowych zasad, które naprawdę działają.
Przypomnij sobie, na pewno widziałaś kobiety dalekie od ideałów piękna, nie posiadające niezliczonych bogactw lub kariery modelki, a mimo to otoczone uwagą mężczyzn, wydawałoby się nieosiągalnych. W czym tkwi ich sekret? One z pewnością mówią o swoich pragnieniach. Nie chowają się za półsłówkami, nie czekają, aż mężczyzna przeczyta w ich myślach. Mówią otwarcie, wprost, bez strachu i wstydu. Proponuję śmiały eksperyment, który może odmienić twoje relacje i postrzeganie siebie przez innych. Następnym razem, kiedy będziesz chciała zwrócić się z prośbą lub propozycją do mężczyzny, odrzuć wszelkie wątpliwości i niepewne sformułowania. Zapomnij o nieśmiałych, jeśli to nie problem, kiedy znajdziesz czas lub jak będziesz chciał. Zamiast tego powiedz twardo i pewnie chcę. Spróbuj i uważnie obserwuj reakcję. Być może właśnie w tym tkwi ta potężna prawda. Kiedy kobieta wypowiada swoje pragnienia bez cienia strachu przed odrzuceniem, jej wewnętrzna energia nabiera magnetycznego przyciągania. I to jest sprawiedliwe nie tylko w relacjach romantycznych, ale także w sferze zawodowej. Zgodzisz się, istnieje kolosalna różnica między niepewnym, no, jeśli uważacie, że na to zasługuję, byłabym rada podwyżce wynagrodzenia, a pewnym, chcę podwyżki wynagrodzenia, ponieważ moje osiągnięcia i wyniki pracy wyraźnie demonstrują moją wartość dla firmy. Pierwsze zdanie brzmi jak błaganie, drugie jak stwierdzenie własnej wartości. Nawet w gronie bliskich przyjaciół, zamiast zwykłego „mnie to obojętne, dostosuję się”, spróbuj powiedzieć: dziś chcę zająć się tym i tym. Będziesz zaskoczona, jak zmieni się stosunek do twojej opinii. Przecież słowa, które wybieramy, bezpośrednio wpływają na kształtowanie naszej społecznej i emocjonalnej tożsamości. Wprowadź w nawyk wyrażanie swoich pragnień jasno i jednoznacznie, a zobaczysz, jak zacznie zmieniać się twój świat, w tym i życie osobiste. A więc odpowiedz szczerze, czy chcesz dalej pozostawać w roli kobiety, która pokornie czeka, dostosowuje się do okoliczności, milczy i ma nadzieję na lepsze? Czy dążysz do tego, by stać się tą, która działa, która budzi pożądanie, która emanuje pewnością siebie?
Jeśli twoja odpowiedź brzmi druga opcja, to jesteś na właściwej drodze. Jednak pojawia się logiczne pytanie, jak prawidłowo używać tego magicznego chcę, aby nie wywrzeć wrażenia zdesperowanej lub wymagającej osoby, a wręcz przeciwnie, przedstawić się jako silna i czarująca kobieta? Tak, istnieje właściwy sposób, aby powiedzieć chcę i niestety wiele sposobów, aby zrobić to źle. Na przykład wypowiedzieć upragnioną frazę drżącym głosem, spuszczając wzrok i garbiąc się, to z góry skazana na porażkę strategia. W tym przypadku twoja mowa ciała będzie zdradliwie przeczyć twoim słowom. A w emocjonalnej komunikacji niewerbalne sygnały często okazują się głośniejsze od jakichkolwiek słów. W tym przypadku twoje ciało jakby krzyczy: nie traktujcie mnie poważnie. Carl Gustav Jung wielokrotnie mówił o tej niesamowitej sile, która wyzwala się, kiedy osiągamy integralność, kiedy integrujemy nasze ja z naszym cieniem, to znaczy kiedy doprowadzamy do harmonii nasze wewnętrzne uczucia z zewnętrznym wyrażeniem. Właśnie o tym mowa, o połączeniu twojego prawdziwego pragnienia z twoim sposobem komunikacji. Prawdziwa siła tkwi w tym, aby powiedzieć „chcę” wyraźnym, pewnym głosem, z otwartym spojrzeniem, zachowując nienaganną postawę i uświadamiając sobie swoją własną wartość. Nie chodzi o to, aby wydawać się władczą i dominującą, ale o to, aby być zdecydowaną, opierając się na głębokim wewnętrznym przekonaniu, że jesteś godna tego, czego pragniesz. Nawet jeśli to zdanie wydaje się proste, efekt jego wypowiedzenia może być naprawdę głęboki, pod warunkiem, że wypowiadasz je ze szczerą wiarą w siebie. Pomyśl, jaka przepaść dzieli proste życzenie „chcę cię zobaczyć w sobotę” od władczego „chcę, żebyś to dla mnie zrobił”. W pierwszym przypadku słychać eleganckie zaproszenie, w drugim bezczelne żądanie, a kto chciałby czuć się osaczony. Prawdziwa atrakcja rozkwita tylko tam, gdzie panuje wolność wyboru, a nie ucisk oczekiwań i presji. Jednak same słowa nie wystarczą. Słowa bez poparcia działaniami to tylko pusty dźwięk. Jeśli mówisz o chęci zaproszenia go na kolację, ale ostatecznie przekazujesz całą organizację na jego barki, twoje oświadczenie traci wszelką moc. Mężczyznę urzeka kobieta, w której płonie nie tylko płomień pragnień, ale i iskra inicjatywy. Kobieta, która śmiało dąży do swoich marzeń. I to jest sprawiedliwe nie tylko w relacjach romantycznych, ale i we wszystkich sferach życia. W karierze, w rodzinie, w Podejmowaniu osobistych decyzji. Ten, kto nauczył się wyrażać swoje myśli jasno i pewnie, mimowolnie tworzy wokół siebie aurę magnetyzmu, wywołując zachwyt, szczere zainteresowanie i oczywiście głębokie przyciąganie. Kobieta, świadoma swojej wartości i emanująca nią, przekształca atmosferę każdej przestrzeni, w którą wchodzi. Spróbuj sama. Następnym razem, kiedy poczujesz chęć spotkania się z mężczyzną, odrzuć aluzję i powiedz wprost: chcę cię zobaczyć w sobotę, pasuje ci? Utrzymuj kontakt wzrokowy, zachowaj spokój i ufaj sobie. Kobieta, która nie prosi i nie wymaga, która nie błaga o uwagę, a po prostu jest, na zawsze pozostanie w pamięci. Ale pamiętaj, prosta wiedza to jeszcze nie transformacja. Prawdziwe zmiany zaczynają się tam, gdzie wiedza wcielana jest w działanie. Wiele kobiet doskonale rozumie teorię. Wiedzą, że trzeba mówić wprost, przestać czekać, że ktoś przeczyta ich myśli. Ale kiedy nadchodzi moment prawdy, wycofują się. Ta bariera rodzi się głęboko wewnątrz, ze strachu przed odrzuceniem, osądzeniem, z powodu obawy przed cudzą opinią. To, jak mówił Jung, głos cienia, tej ukrytej części naszej osobowości, która stara się nas chronić, ale często przeszkadza w naszym rozwoju. I ten głos ucichnie nie od rozmyślań, a od realnych czynów. Proponuję Twojej uwadze proste, ale przemieniające ćwiczenie, zdolne wnieść jasność i harmonię do Twojego życia. W ciągu najbliższego tygodnia, nie mniej niż pięć razy dziennie, wypowiadaj frazę „chcę” w najróżniejszych sytuacjach, wychodząc poza ramy romantycznych relacji. Celem tego ćwiczenia jest pozwolić Twojemu ciału, umysłowi i głosowi przyzwyczaić się do jasnego wyrażania swoich pragnień, sprzyjając wewnętrznej harmonii i pewności siebie. Wyobraź sobie sytuację w restauracji. Zamiast roztargnionym odpowiadać kelnerowi „nie wiem, co pan poleci”, pewnie powiedz „chcę to danie”. Podczas spaceru z przyjaciółmi, kiedy wybór kierunku staje się problemem, zrezygnuj z obojętnego „mnie wszystko jedno, decydujcie sami” i oświadcz „chcę iść tam”. I co najważniejsze, w obecności mężczyzny, który ci się podoba, zapomnij o nawyku chowania się za wymijającymi frazami. Szczerze i otwarcie mów o swoich pragnieniach, bez usprawiedliwień i przeprosin.
Początkowo takie zachowanie może wydawać się niezwykłe i to jest zupełnie normalne. Właśnie tutaj zaczyna się proces transformacji. Twój umysł, starając się cię chronić, może zacząć szeptać wątpliwości, przekonując, że brzmisz zbyt bezpośrednio, że przesadzasz lub wydajesz się arogancka. Jednak prawdziwa istota tego, co się dzieje, jest o wiele głębsza. Zaczynasz burzyć kajdany wieloletnich społecznych przekonań, które uczyły cię czekać, milczeć i dostosowywać się. Pierwotny dyskomfort to nie sygnał błędu, a oznaka tego, że wkroczyłaś na nieznane emocjonalne terytorium. Ten proces można porównać z powrotem do sportu po długiej przerwie. Początkowo odczuwasz każdy mięsień, każdy ruch wydaje się niezwykły i męczący. Ale im uparcie kontynuujesz treningi, tym silniejsza się stajesz. To samo dzieje się z twoim wewnętrznym głosem, z twoją zdolnością wyrażania siebie. Twoja wiara we własne siły zacznie krzepnąć, stając się nie tylko zauważalną, ale zupełnie naturalną częścią ciebie. Już za tydzień, po wykonaniu prostego, ale mocnego ćwiczenia chcę, odczujesz pierwsze zmiany. Otoczenie zacznie reagować na ciebie inaczej. Przyjaciółki zaczną cię traktować poważniej, w pracy poczujesz więcej szacunku. Mężczyźni szczególnie ostro zauważą te zmiany i nie chodzi o jakieś sztuczki, a o to, że twoje działania będą podyktowane nie strachem, a przekonaniem. Przestaniesz pasywnie czekać na wybór, a zaczniesz wybierać sama. Nie będziesz już potrzebowała aprobaty, bo będziesz zajęta tym, że żyjesz w zgodzie ze swoją prawdą. Ważne jest, aby zrozumieć, że to ćwiczenie, nie instrument manipulacji. Cel nie w tym, aby kontrolować innych lub udawać kogoś, kim nie jesteś. Chodzi o znacznie głębszy proces, o powrót do swojego prawdziwego ja, do autentycznych pragnień, do tej autentyczności, którą tak długo tłumiłaś, aby nie sprawiać innym kłopotów. To szansa, aby stać się lepszą wersją siebie, kobietą, która wie, czego chce i ma odwagę to powiedzieć, bez przepraszania i bez strachu. Potraktuj to jako osobiste zadanie. Ćwicz „ja chcę” przez siedem dni, świadomie obserwując swoje uczucia, reakcje otoczenia i zmiany w swojej wewnętrznej energii. Jeśli po upływie tygodnia nie poczujesz różnicy, zawsze możesz wrócić do dawnych nawyków. Ale jeśli zaczną zachodzić zmiany, zrozumiesz, że to nie było tylko ćwiczenie, ale klucz do nowego rozdziału w twoim życiu.
Przypomnij sobie starą prawdę. Pewność siebie przyciąga. Kiedy zdajesz sobie sprawę ze swojej wartości i emanujesz tą wiedzą, dotykasz w innych ludziach czegoś pierwotnego, podziwu, ciekawości i oczywiście pożądania. Więc spróbuj. Następnym razem, gdy serce podpowie ci pragnienie spotkania mężczyzny, odrzuć wahania i zapomnij o konieczności pytania kogokolwiek o pozwolenie na swoje uczucia. Po prostu wyraź swoje intencje otwarcie, bez ogródek, z szczerością i obserwuj, jak przeobrazi się otaczająca rzeczywistość, dostosowując się do siły twojego pragnienia.